Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. E, tematem tego filmu są tautologie. E, czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami e, to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz jeżeli nie pamiętacie, to tabelka z wartościami podstawowych funkcji logicznych, czyli koniunkcja, alternatywa, implikacja, tutaj w naszym przypadku nam wystarczą. No i cóż, możemy rozpoczynać rozwiązywania. Nasze zadanie brzmi, musimy sprawdzić, czy następujące wyrażenie jest tautologią, czyli my nie wiemy, czy ono jest, czy nie. Musimy sprawdzić, więc może wyjść nam wynik dosyć różny. I teraz jak za to zadanie się zabrać? Przede wszystkim należy sprawdzić najpierw, z iloma literkami, pozwolę sobie to tak nazwać, mamy do czynienia, czyli każda literka to jest jakieś zdanie logiczne. My w naszym przypadku mamy tylko P oraz Q. Czyli mamy P oraz Q, czyli dla tych będziemy badać. Dlaczego sprawdzamy, ile mamy tych literek? Dlatego, że potem mamy, będziemy tworzyć pary i musimy wiedzieć, ile kombinacji mamy tych par zastosować. Wiemy, że P, może, P oraz Q mogą przyjmować wartości zera oraz jedynki i, i żadnych innych. I teraz o co chodzi z tymi kombinacjami? Jeżeli mamy do czynienia z dwoma zdaniami, czyli z P i Q w naszym przypadku, no to wówczas mamy dwie pary, czyli musimy policzyć tutaj sobie dwa do drugiej, bo mamy dwie wartości, które rozsadzamy na dwóch miejscach, bo będziemy mieć pary, czyli dwa do drugiej to jest cztery, czyli musimy w naszej tabelce mieć cztery takie wiersze. Jest to istotne, czasami nam się myli, ile mamy tego zrobić w przypadku, gdy mamy na przykład jeszcze trzecią czy czwartą, czyli mamy jakieś P Q R albo P Q R S. Wtedy tego się mnoży i można się z tym pogubić, dlatego pamiętajcie, mamy zero i jeden, czyli dwie wartości logiczne, podnosimy do potęgi takiej, w jakiej ile jest tych naszych literek w, tutaj w zadaniu. I teraz stworzymy sobie naszą tabelkę. E, twórzcie tą tabelkę dosyć e, przede wszystkim estetycznie, żebyście się sami nie pomieszali i żebyście mieli jakieś w miarę logiczne odstępy, ponieważ potem będziecie wracać e, do różnych wartości. A po drugie, e, twórzcie ją tak, żeby się po prostu nie pomylić i wykorzystać wszystko, co potrzebujecie do swojego e, zdania tutaj, które macie, wyrażenia, które musicie zbadać. I teraz tak, na początku tworzymy pojedyncze elementy, czyli piszemy sobie P, a w następnej kolumnie piszemy Q. I teraz, moi drodzy, jak to wygląda? Powiedziałam, że tworzymy pary i będzie tych par cztery. I teraz na, w przypadku, gdy pojawiają się dwie, tylko dwa zdania, czyli P i Q, najlepszą metodą rozpisania tego jest następująca. Bierzecie sobie najpierw dwie jedynki, potem dwa zera I to potem na zmianę dla Q jeden, zero, jeden, zero. Jeżeli tak będziecie robić, możecie sobie tę regułę w jakiś sposób zapamiętać, no to będziemy już wiedzieć, że wszystkie pary mamy wykorzystane, możecie sobie to sprawdzić, jest jeden, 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 zero, zero, jeden, zero, zero, wszystko się zgadza, już żadnych innych możliwości nie ma. Czyli najpierw mamy wpisane pojedyncze wartości, no to teraz szukamy par. I teraz tak, szukamy par i teraz tak, no nie, nie mogę najpierw w następnej linijce napisać tego zdania tutaj, bo to jest całe i nie znam wartości wszystkich pojedynczych elementów, więc szukam pary tutaj, którą mam w środku. Moją parą w środku jest tutaj P i Q, więc to będzie moja kolejna, mój kolejny element, kolejna kolumna, którą muszę zbadać. I teraz tak, czyli będę znała już w tej kolumnie tę wartość, więc będę mogła wtedy poznać wartość tego wyrażenia. Czyli mogę zapisać to w następnej kolumnie. Q to P i Q. I teraz jeżeli poznam wartość tego wyrażenia, no to będę mogła poznać już wartość wyrażenia całego. I teraz musicie sobie zawsze pomyśleć, czy jeżeli zapiszę na przykład w następnej kolumnie to, jakieś tam wyrażenie, to czy będę mogła jednoznacznie określić jego wartość, czy będę już miała dane do tego, a dane to są po prostu poprzednie kolumny. Więc jeżeli gdzieś się pomylicie, oczywiście będzie można potem dopisać to jak najbardziej, jeżeli w trakcie coś Wam wyjdzie, bądź też nie wyjdzie, ale nie możecie na przykład jakoś losowo sobie tych wartości z głowy brać, to musi być wszystko zawarte w Waszej tabelce. I teraz, tak już, jak już powiedzieliśmy, ma, znamy tę wartość, no to teraz możemy poznać wartość całości. Estetyka zapisu jest tutaj dosyć istotna. Jeżeli macie papier w kratkę, to będzie dla Was bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ będziecie mogli wtedy każdą linijkę zapisywać w osobnych kratkach i wtedy nie pomylicie się. Wiem, że niektórzy stosują sobie linijki, kartki papieru, podkreślają, żeby po prostu tych wierszy nie pomylić. No tutaj nie będzie aż takiego problemu, ale w przypadku, gdy mamy trzy, cztery bądź też więcej zdań, to się robi tutaj nam problem. I teraz, moi drodzy, musimy, yy, będziemy badać, czy to jest tautologia, czyli yy, będziemy w wyniku patrzeć na tą ostatnią kolumnę. Zawsze interesuje nas ta ostatnia kolumna, jeżeli dobrze rozpisaliście wszystkie wartości, czyli po prostu interesuje nas wartość zdania ostatniego, tego, który mieliśmy podany w zadaniu. Zaczynamy najpierw od P i Q, bo musimy po kolei tymi kolumnami sobie schodzić. P i Q, czyli to jest nasza koniunkcja. Ja sobie zawsze koniunkcję kojarzę z mnożeniem. I teraz jeżeli zapomnieliście jakiejś wartości, yy, na przykład, bądź też nie możecie mieć ich podczas egzaminu bądź kolokwium, no to akurat yy, identyfikowanie tego z mnożeniem jest bardzo dobre, bo jeden razy jeden daje nam jeden, Natomiast tu w tym momencie w każdym wypadku jest zero, czyli jeden razy zero to daje mi zero, zero razy jeden to jest zero, zero razy zero to jest zero. I tak faktycznie jest, że koniunkcja jest tylko i wyłącznie prawdziwa, gdy oba zdania są prawdziwe, więc tutaj to mnożenie nam działa. W następnym przypadku mamy implikację i uwaga, kolejność. Musicie zwracać uwagę, którą macie najpierw kolumnę wziąć, bo czasami te wyniki mogą się różnić. I teraz tak, na początku mamy, ma nam z, z Q wynikać to wyrażenie, które przed chwilą obliczyliśmy. Czyli patrzymy najpierw na tą kolumnę, a potem patrzymy na tą kolumnę i odczytujemy z naszej tabelki implikacji. Co wiemy o implikacji? Wiemy, że implikacja jest fałszywa wtedy, gdy z prawdy wynika fałsz. No więc tak, w pierwszym przypadku z prawdy wynika prawda, więc implikacja jest prawdziwa. Tutaj z fałszu wynika fałsz, jest to możliwe, czyli implikacja jest prawdziwa. Ale uwaga, tutaj z prawdy wynika fałsz, czyli tutaj już nasza implikacja jest już nieprawdziwa, fałszywa i tutaj znowu z fałszu wynika fałsz, czyli możemy dalej dać, że implikacja jest prawdziwa. I teraz ostateczne wnioski, czyli musimy tutaj zebrać naszą wiedzę. I o co chodzi? Z naszego P, które znajduje się na samym początku, musi wynikać, czyli implikować tutaj to wyrażenie tutaj. To wyrażenie tutaj mamy podane w tym momencie, czyli zapis jest dla nas istotny i jeżeli chcecie, to możecie robić to powoli, zatrzymywać filmik w, w tych momentach, w których jest Wam wygodniej, cofać i tak dalej, bo musicie po prostu, że tak powiem, ogarnąć ten schemat i dosyć tak skrupulatnie sobie to wszystko tutaj zapisywać. Czyli z P musi wynikać ta kolumna, bo ta kolumna to jest tutaj to wyrażenie. Czyli znowu implikacja, wiemy, że jest fałszywa, gdy z prawdy wynika fałsz, no więc lecimy. Tu z prawdy wynika prawda, no więc implikacja jest prawdziwa. Tutaj z prawdy też wynika prawda, więc implikacja też jest prawdziwa. Z fałszu wynika fałsz, więc implikacja też jest prawdziwa i z fałszu wynika prawda. W tym momencie to też jest dobre, czyli tutaj wynika też prawda, implikacja jest prawdziwa. Czyli nie może być tylko, gdy z prawdy wynika fałsz. No i teraz, moi drodzy, co tu nam się zrobiło? W ostatniej kolumnie, czyli wartość tego ostatecznego wyrażenia, które mieliśmy podane w zadaniu, wyszły nam same jedynki. W momencie, gdy wychodzą Wam takie same wartości, czyli nie ma na przykład tutaj żadnej innej, czyli na przykład żadnego zera, wówczas wnioskujecie, że tak, to podane wyrażenie jest tautologią. I moi drodzy, mamy już nasze zadanie rozwiązanie, rozwiązane. Zapraszam do kolejnych części z cyklu logika, tautologię, reguły wnioskowania. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili jakieś zadanie, to czym prędzej wysyłajcie to wszystko na maila, który jest podany w opisie do tego filmu. Zapraszam na naszą stronę, której adres widnieje tutaj na górze. I cóż, moi drodzy, zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.